Jeju, tak bardzo nie chcę wracać do domu. Nie chcę tu być, chcę do mamy.
Kurwa ty pojebie.
Kto to mówi?
Możecie iść z mojego pokoju, kłócić się gdzieś indziej.
Kurwa księżniczka przyszła.
Ta jasne. Mam tego dość, myślę, że nawet nie zauważam, jak wyjdę z domu. No ładnie tu, ładnie. Mamo, jestem.
Aurorka, kochanie, jak się cieszę, że tu jesteś.
Też się cieszę, że tu jestem.
Chodź, zaprowadzę cię do twojego pokoju. Tutaj jest twój pokój.
Dobrze, dziękuję. Wow, jaki ładny mam pokój. Tak się cieszę, że tu jestem. Idę się przebrać. Ładnie, ale może po domu bardziej wygodnie. Tak, będę chodzić do szkoły. Tak, może na jakieś wyjścia. Tak, nie wiem gdzie. O, tak, idealnie do domu.
Córeczko, jak ślicznie wyglądasz. A i zapomniałam tobie powiedzieć, że jutro przyjeżdża moja koleżanka do nas z jej synem się wprowadzić, bo ma problemy finansowe.
Dobrze, mamusiu. Dobra, idę już spać. Mama coś mówiła, że ktoś przyjedzie się tu wprowadzić. Mam nadzieję, że miły będzie. Dobra, muszę się pomalować. Dobra już, jak pięknie wyszło i super duper kosmetyki tu mam. Hejka, mamo.
Aurora właśnie, miałam cię wołać. Zaraz przyjedzie ta moja koleżanka i jej syn. Bądź zaraz przed domem, dobrze?
Okidoki. Jeju, ciekawe, czy ten syn tej mamy koleżanki. Chociaż będzie miły.